Hej, cześć, siemanko, witajcie z tej strony KuQBSON_WLZ. Dzisiaj witam was w grze YouTubers Life, czyli gra jako życie youtubera. Stworzymy sobie nową grę. Mamy dzisiaj oczywiście z głosem, pierwszy raz nagrywam z głosem, czasem drugi raz, nie wiem, już nie pamiętam. Wielki powrót na kanał, jak widać. Na razie. Mam nadzieję, że filmiki będą się pojawiały, bo teraz mamy tą szkołę. Mogę powiedzieć przez co. Tak. Stworzymy swoją postać. Na początku wybierzemy sobie mężczyznę. Wybierzemy sobie włosy, jaką by miał. Dobra, takie włosy niech będzie. Tak. Tak zrobimy. I możecie, zachęcam was do zostawienia subskrypcji na kanale i łapek w górę. Nie wiem, czy robić z tego taką małą miniserię. Jak chcecie, to piszcie w komentarzu. Tak. A my na razie tworzymy naszą postać. No. Tutaj mamy... Jeszcze chciałem coś powrócić do kanału, że może będziemy mieli tutaj streamy już, może niedługo będziemy mieli tutaj streamy na tym kanale, ale jeszcze nie wiem jakie. No dobra, akceptujemy nowy youtuber, jak widać, tylko że nie dałem nazwy kanału, jaką ma mieć. Dobra, tak. Jak coś, to przepraszam za to takie tam krzyki, nie tylko takie tam. I tak. O Boże, teraz tu Alt plus, teraz nie pamiętam jak to było. Alt i tutaj, dobra, obracanie. Tak, jak chcecie, to tutaj będziemy mieli, no, to będzie kurde, nie wiem jak to powiedzieć, bo pierwszy raz nagrywam z głosem i się stresuję, ale tak. Jak chcecie, to piszcie, czy ma być z tego seria, z tej gry i czy ma być seria, czy chcecie jakieś inne gry. Nie wiem, piszcie w komentarzu, a ja zachęcam was do oglądania tego filmu. Wiem, że dawno mnie nie było na kanale, ponieważ nie miałem czasu z nagrywaniem żadnego materiału.
No. Ale powracam i mam nadzieję, że bardzo cieplutko przyjmiecie ten film. Wybierz grę i wideo, grę wideo i typ filmu. Dobra, to damy na przykład, dobra, rozgrywkę damy. Dobra, tu jest komputer. A już w to sobie dałem, chwilę pograłem wcześniej. No. Wiem, że znajdą się hejterzy. Będą się śmiali z mojego głosu, że nie potrafię nagrywać dźwiękiem. Z głosem wiem. To... No, ale... Mnie to nie obchodzi. Jak chcą, to niech hejtują. No. Tak, jak tutaj widać, przesyłamy film, pierwszy film. Już mamy nowe poziomy mamy. Tak. Nowe tutaj mamy scenariusz, nowe poziomy, takie tam inne. Musimy chodzić do szkoły, ponieważ jesteśmy z naszą mamą. No, musimy teraz iść do szkoły, się pouczyć. Nie wiem, ile minut mam mieć ten materiał. Sam nie wiem, ile mam mieć ten materiał minut. I jak chcecie jeszcze dużo filmów, jeszcze trochę więcej filmów z dźwiękiem, tam z moim głosem, to piszcie w komentarzach. Tak, wiem, że długo mnie nie było na kanale, ale wracam. I mówię to po drugi raz, że wracam na kanał. Mam nadzieję, że wrócę na długo. Chciałbym się rozwijać. Może będą live, streamy, jeszcze tego nie wiadomo. A i zapraszam jeszcze grać Minecrafta na serwer Feriowa Masakra. Może kiedyś będzie z niego materiał. Jeszcze nie wiem jak się zabrać, bo mi się w Minecrafta akurat nie chce grać. No. Się w Minecrafta nie chce grać, szczerze. I no. Co dalej? Piszcie jakieś miłe komentarze. Zostawiajcie lajki, suby. A jeszcze wam mogę powiedzieć, jakie gry może będą na tym kanale.
Najprawdopodobniej będą tutaj gry takie typu jak Farming, Stranded Deep. Może jeszcze powróci wersja Farminga 13. Chyba to Farminga 13 usunąłem przypadkowo. Może będzie Eurotruck jeszcze tego nie wiadomo. Ale mam nadzieję, że będzie Eurotruck jeszcze. I tak. No. Piszcie w komentarzach, jak tam się trzymacie z tymi lekcjami. Czy lubicie te lekcje. No. Dobra. Następny filmik się wrzuca. O, nowy rekord mamy. Nowe poziomy. Dobra. Pójdziemy do szkółki, tak. Do szkółki. No. Dobra. Przyszliśmy ze szkoły. To czas nagrać jakiś następny film. No. Może będzie, jak ktoś gra w CS-a, to zaraz to w komentarzu, czy tam w opisie wam udostępnię taki tam Discord, na którym gramy w gry takiego typu jak Among Us, gramy tam w CS-a, gramy w co tam gramy? W ETS-a, ATS-a, Farminga i GTA 5 online i takie tam. Bardzo zapraszam. Link w opisie będzie, znaczy bardzo zapraszam. Zapraszam, będziecie mieli link w opisie. No. Dobra.
Idziemy potem, nie, teraz trzeba iść spać. Ja sobie trochę pograłem w tą grę. Dlatego to troszeczkę wiem, co tutaj robić. Pograłem sobie, nie wiem, tak godzinę, dwie. No. Co tutaj za dużo mówić. Jeśli chcecie filmy z innych gier, na przykład typu, no nie wiem, jakichś innych, to piszcie w komentarzu. Ja wam odpowiem. Ja wam odpowiem i ten materiał już się powoli kończy. Dlatego na pożegnanie chciałbym wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby wam przychodziły powiadomienia i napisali jakiś bardzo fajny komentarz. Na przykład komentarz taki jak hashtag, no ja nie wiem, jakiś tam hashtag na przykład hashtag gra youtuber, gra o youtuberze na przykład, coś takiego. Dlatego zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. Na razie, cześć.